No i siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym etapie, w kolejnym cyklu, w kolejnej części montażu rękawicy Thanosa. Dzisiaj bierzemy egzemplarz numer czterdzieści pięć. Ja wyjmuję odpowiedni tom. czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć. No i przechodzimy, słuchajcie, do montażu, bo ja się nim już bardzo jaram. A dlaczego? Zaraz zobaczycie. Jeśli chodzi o dzisiejszy egzemplarz, mamy jakieś takie, to zapewne będą do podstawy. Są też takie podkładki piankowe w ilości sześciu sztuk, jedna taka większa, zestaw śrubek srebrnych. No i zobaczcie, kolejny kamień, tym razem jest to kamień mocy. Nie tą stroną, tą będzie na pewno montowany. No nie mogę się doczekać, ale, ale chyba dziś się nim nie będziemy zajmować. Na razie odłóżmy to wszystko i przejrzyjmy dzisiejszą gazetkę. No dobrze, jak przejrzeliśmy, przejdźmy na stronę od montażu. Jeśli chodzi o kamień mocy, no dziś on będzie zbędny, więc na razie go sobie odłóżmy na bok. I przyda nam się ta podstawa, ta platforma. Najpierw bierzemy tą część z tymi bolcami. Dobrze, jak jest to nałożone, to bierzemy tą dolną część i od dołu wkładamy ją tak, aby pasowała. No i teraz to trzeba dokręcić za pomocą śrubek. No to wiadomo, szybkie cięcie. Magia YouTube'a oczywiście już zmontowane. I teraz należy nakleić podkładki. Tą dużą na środek, a te mniejsze tutaj na brzegi. Zacznę może od tej wielkiej. I teraz przechodzimy do maluchów. Nie. No i elementy są gotowe, przyklejone. Czy to jest w miarę na środku? Coś wydaje mi się, że trochę nie. Może to poprawię, uda radę. Dobra, zostanie jak jest. Trudno, trudno. Uznajmy, że to jest idealnie na środku. Jeśli położymy, to jest świetna rzecz, słuchajcie, nic się nie rysuje. I jest taki efekt, że jak chcecie przesunąć, no to jest tak miękko, a nie tak, wiecie, że już uszracie plastikiem o jakieś rzeczy, więc naprawdę bardzo mi to się podobało, to rozwiązanie.
A jeśli chodzi o dzisiejszy montaż, to jest wszystko. I zauważcie, że tak samo jak przy zbroi Mark trzy, tutaj jest podstawa w zestawie. Więc pytanie, czy ta podstawka w wersji premium jest potrzebna, czy nie? Sami ocenimy, jeśli podstawa się będzie nadawać, będzie przydatna, to ta dodatkowa prenumerata te premium, co, która wynosi pięćset złotych na serię, to jest zbędna. Naprawdę uważam, że ona wychodzi wtedy zbędnie, jeśli mamy jakąś podstawkę w zestawie. A sama prenumerata, jak dobrze wiem, i tak trochę kosztuje. Ten, kto składa, ten dobrze wie. A na dziś to będzie wszystko. Dzięki, siemaneczko i do następnego.